Niestety, ale to koniec. Koniec tego starego, dobrego Dragona. Ciężko to przechodzi przez usta, tym bardziej, że ostatnie edycje naprawdę bardzo fajnie się trzymały i trwały bardzo długo, bo 3 tygodnie. Grało bardzo dużo osób, my robiliśmy również dużo eventów, ale niestety to będzie koniec. Oczywiście, widzowie, koniec edycji świątecznej i od razu wjeżdżamy z nową edycją zimową. Słuchajcie, przygotowaliśmy dla was naprawdę bardzo dużo nowości oraz zmian, których moim zdaniem zabrakło właśnie na ostatniej edycji. Wiemy, co mamy poprawić, nad czym mamy popracować i słuchajcie, jest to edycja właśnie taka podsumowująca wszystkie tak naprawdę wasze postulaty i prośby o to, co powinno być zmienione na serwerze. Dlatego w tym filmiku wszystko wam pokażę, co się zmienia na nową edycję, która startuje, uwaga, już w piątek o 19, czyli tak naprawdę jak to oglądacie w czwartek, to jutro, jak w piątek, to dzisiaj o 19. Dlatego słuchajcie, od razu wjeżdżamy z nowościami. Słuchajcie, na serwer będzie dodana śnieżka, to będzie Farmer nitek, słuchajcie, który będzie działał w ten sposób. Po prostu macie specjalną śnieżkę, klikacie sobie prawym przyciskiem. O, tylko nie możecie być na wanisz oczywiście. Klikacie sobie prawym przyciskiem i słuchajcie, pięknie się pojawiają nitki. I można, słuchajcie, w bardzo prosty, fajny i przyjemny sposób, słuchajcie, sobie zabezpieczyć właśnie trapy, bądź, słuchajcie, nawet i serduszko. Zobaczcie, tu macie właśnie serce gildyjne. No to właśnie zobaczcie, jak to pięknie działa. Pyk. I słuchajcie, jest to od razu robione elegancko. Naprawdę dzięki temu, słuchajcie, można przyspieszyć zabezpieczenie swojej bazy w bardzo szybki sposób. Słuchajcie, no zobaczcie, prościutko, fajniutko, aż słuchajcie, przyjemnie się to klika. Tylko oczywiście nie będzie to za darmo, będzie to możliwe do kupna pod komendą sklep, słuchajcie, no nie za małe pieniądze, ponieważ co by nie było, bardzo to ułatwia, słuchajcie, rozgrywkę. Kolejne zmiany dotyczą teparek, słuchajcie. Jest odwieczna wojna między tym, czy ma być arenka, czy nie. Na tej edycji, słuchajcie, jej nie będzie. Bynajmniej nie będzie jej od startu, a jak będziecie chcieli, to ewentualnie później przegłosujemy, czy chcecie ją na nowo na serwerze, czy nie. Na ten moment, słuchajcie, jej nie będzie, dlatego też, słuchajcie, znajdujemy się na mapie bez gildii. To jest mapa Dragona bez gildii. Dosłownie tutaj macie border, słuchajcie. No jest to troszeczkę uproszczona mapka, nie ma tej gildii, nikogo więcej nie spotkacie. I słuchajcie, problem tej mapy jest taki, że ona po prostu jest ogromna. Od tego boku, gdzie jest border, do tego jest łącznie 200 prawie 40 kratek. Zmniejszamy tą mapkę o połowę, będzie 120 kratek w każdą stronę, no i wtedy nie będą, słuchajcie, te klepy tak długo trwały, wiadomo, dalej będzie można w jakiś sposób tam uciekać, ale to, słuchajcie, naprawdę będzie 2 razy ponad mniejsza mapka. A właściwie według AI to zostanie pomniejszona o 75%. Kolejna sprawa, limity. Otóż normalnie na tej arenie można było mieć koksa. Od teraz wywalamy koksy, no i słuchajcie, będzie trzeba się klepać na same refy. Podobnie jak na arenach, ale tutaj w sumie jest troszeczkę więcej, no nie wiem, więcej przestrzeni.
Klepy dzięki temu będą bardziej dynamiczne, a skoro nie ma areny, no to chociaż słuchajcie, będzie to w jakiś sposób rekompensowało to, co właśnie było na arenkach. Kolejna kwestia jest taka, że irytowały was ciągłe eventy. Smok, kapliczki, smok. No i słuchajcie, jest w tym troszeczkę prawdy, że co by nie było, kapliczek oraz smok były eventami, które były regularnie. Teraz na tej edycji smok jest wycofany oraz endu również nie będzie. Oprócz tego na serwerze pojawi się więcej eventów. Będzie event skrzynka na mapie, będą, słuchajcie, parkury i będzie możliwe nawet i labirynt. Ogólnie tej edycji chcemy skupić się bardziej na eventach, dlatego mam nadzieję, że będziecie z nami. Oczywiście będzie sprzęcik do wygrania. Kolejna zmiana, aplikacja na telefon wraca. Pamiętacie naszą starą, dobrą aplikację, gdzie były powiadomienia, można było zarządzać swoją gildią i można było nawet farmić sobie premium case'y? Teraz ta aplikacja wraca i jeśli uda nam się zweryfikować aplikację do startu edycji, to będzie ona już na starcie edycji, a jeśli nie, no to kilka dni po starcie. Jest to niezależne od nas i musimy czekać na weryfikację od Google'a. Kolejna zmiana dotyczy klepy na mapie. Otóż słuchajcie, właściwie to braku klepy na mapie. Otóż mapa na Dragonie jest tak ogromna, że często, gęsto po prostu no nie ma graczy, z którymi można się klepać. I nawet jest to zauważalne na startach edycji. Dlatego od teraz, słuchajcie, jak będą starty edycji, to wszyscy gracze będą tepani na początku wokół spawna, aby tutaj się gromadziło najwięcej graczy, a następnie, jeśli gildie będą się pojawiały, to ta granica teleportowania będzie się przemieszczała, słuchajcie, wzdłuż właśnie innych gildii. Ogólnie na Dragonie jest tak, że poniekąd jest wymuszane zakładanie gildii właśnie w wolnych spotach tutaj, żeby nie było takich luk, że na przykład to są gildie i tu widzicie, to są gildie na przykład. Tutaj macie taką gildię takiego odludka, dlatego, bo tutaj wokół wszędzie były gildie pozakładane. Normalnie na Dragonie nie możecie tak założyć gildii. Więc jeśli jest start edycji, to wszystkie gildie się zakładają od spawna, słuchajcie, stopniowo coraz dalej. No i słuchajcie, od teraz teleportacja na Dragonie będzie działała w taki sposób, że będzie pchało tutaj ludzi wokół spawna, a później wokół tych gildii, żeby nie było tak, że ktoś na przykład zostanie tepnięty tutaj, a tu w ogóle gildii nie można zakładać. To będzie bardzo poważna zmiana i bardzo ważna, dlatego mam nadzieję, że wbijecie na start i zobaczycie, jak to działa. A jak już jesteśmy przy mapie i przy klepie, no to słuchajcie, trzeba wspomnieć o tym, że blokujemy kopacze fosy. I tak, nie przesłyszeliście się, blokujemy kopacze fosy, ale tylko, słuchajcie, do soboty 22, czyli na początku edycji, no nie będziecie mogli sobie w ten sposób przygotować elegancko gildii, po prostu kładąc kopacze. Ich na serwerze nie będzie można zdobyć i słuchajcie, tak naprawdę wraca dawny klimat, słuchajcie, kopania gildii. Więc jeśli ktoś z was będzie chciał mieć przygotowaną gildię, no to po prostu będzie trzeba się zebrać z ziomkami i wykopać to ręcznie. Albo kilofami, jak nie jesteście masochistami. Ja osobiście się tego nie mogę doczekać, ponieważ uważam, że będzie z tego całkiem niezły content do nagrywania na YouTube'a, także śledźcie mojego YouTube'a, bo będzie znowu daily. Na serwer powraca komenda TikTok, dzięki której będziecie mogli stać się TikTokerami za nagrywanie cringe'owych filmików. Ale oprócz tego, słuchajcie, będziecie mogli zgarnąć darmowe premium case'y i inne nagrody. Na serwerze jest taka komenda jak TikTok. No i ogólnie ona was instruuje, w jaki sposób możecie zbindować swój profil do swojego konta w Minecrafcie. To jest na przykład jest na moim kanale. Ja się nazywam Sajek to ja na TikToku. I wy tą nazwę możecie wytrzasnąć, słuchajcie, właśnie z tego. Jak macie swój profil i wbijacie na niego, to macie małpę i to jest wasza nazwa. No i słuchajcie, jak już macie waszą nazwę, no to wpisujecie TikTok i wasz profil i słuchajcie, system sam wam będzie bindował kanał. Jak sami widzicie, mnie bardzo łatwo połączyło. Wy możecie mieć z tym problem, a to dlatego, że mamy specjalną weryfikację kanałów, dzięki której nikt wam nie zabierze waszego profilu na TikToku. Dlatego, bo musicie wpisać swój nick w waszym profilu. I w tym momencie nawet nagrałem dla was filmik, żebyście wiedzieli, gdzie dokładnie to musicie kliknąć, żeby można było powiązać swoje konto z TikTokiem. Jak już macie konto powiązane, wpisujecie komendę TikTok, słuchajcie, i tutaj macie cały panel tego, że mi pobiera jeszcze dane. Więc no, chciałem wam to pokazać, ale nie pokażę. Tak czy siak, słuchajcie, tutaj macie całą historię swojego kanału i wszystkie filmy, które wam spełniają wymogi, czyli mają hasztagi oraz IP w opisie, słuchajcie, są wliczane tutaj do wyświetleń. Za każde wyświetlenia macie punkty. A za te punkty dosyć często będziecie dostawali premium case'y oraz będziecie awansowali na po prostu rangi TikTok, bo jest kilka poziomów rangi TikTok. Jest ranga, słuchajcie, mini TikTok, TikTok oraz TikToker Plus. Im wyższa ranga, tym lepsze kity. A oprócz tego, słuchajcie, co jakiś czas będziecie dostawali premium case'y, więc warto jest spróbować i na starcie edycji ponagrywać jakieś filmy, a sami zobaczycie, że za śmieszne wyświetlenia można mieć fajne nagrody na serwerze. Z niektórych kitów usuwamy nazwy, na przykład hełm niezniszczalności, buty chodzenia pod wodą, czy super buty. Są to przedmioty niezbyt cenne, a gdy ma się je założone i otrzymuje się obrażenia, to słuchajcie, nad waszymi główkami się właśnie wyświetlają te nazwy. No i bez sensu jest, żeby nad takimi słabymi itemkami po prostu były takie hologramy. Więc od teraz hologramy wyświetlają się tylko i wyłącznie pod cennymi przedmiotami. Od teraz jest surowy zakaz tworzenia multikont. Na ostatnich edycjach ludzie po prostu w ten sposób niszczyli ekonomię, że robili multikonta, kopali na 20, nawet 30 czasami kontach. W tym momencie nawet macie screena, gdzie kopało chyba 30 osób. Od teraz zabieramy się za multikonta. Nie można mieć ani jednego multikonta, słuchajcie, na serwerze. Jeśli będziecie mieli multikonta, to niestety będziemy musieli was banować. I od teraz naprawdę tego pilnujemy, więc uważajcie, bo my nie chcemy was banować, ale będziemy musieli, jak niestety będziecie niszczyli w ten sposób ekonomię serwera. Nie można tworzyć multikont i słuchajcie, każdy ma grać uczciwie, a nie, że są osoby, które 30 kont sobie nawalą i elegancko mają wszystko. Z komendy otchłań usuwamy, słuchajcie, zbieranie bezsensownych itemków, na przykład to jest itemek z sensem, ponieważ ma enchant, ale wszelkie itemy bez enchantów, jakiś cobblestone i tak dalej nie będzie się tutaj zbierał. Na spawnie nie można wyrzucać przedmiotów, więc po prostu jak złapiecie jakieś śmieci, to już się ich nie pozbędziecie do końca świata.
No albo bynajmniej do opuszczenia spawna, ok? Więc dodajemy komendę kosz, dzięki której będziecie mogli się w łatwy sposób pozbyć zbędnych przedmiotów. Do kapliczek dodajemy więcej poziomów ulepszania. Słuchajcie, no bądźmy szczerzy w tym momencie, żeby ulepszyć sobie na przykład odporność obsydianu, czy jakieś inne rzeczy, no to to jest, słuchajcie, chwila tak naprawdę. No jedynie tutaj większy drop z kamienia może trochę zajmować czasu, ale tak się składa, że i tak większość gildii ma ten większy drop z kamienia odblokowany na maksa. A ulepszenia kapliczkowe, tym bardziej odblokowane na maksa, powinny być czymś unikalnym i prestiżowym, a nie, że każdy może mieć do tego dostęp. Dlatego od teraz ulepszanie kapliczek będzie troszkę cięższe, tak żeby to odpowiednio zoptymalizować, aby nie było takiej sytuacji, że każdy po prostu jest najlepszy w ulepszonych kapliczkach, bo no, nie na tym to polega, no nie? A jak już jesteśmy przy kapliczkach, no to słuchajcie, na starcie edycji zamiast jednej kapliczki, która się respi, będzie ich kilka. Nie wiem jeszcze, ile ich odpalimy, podejrzewam, że koło 10 jednocześnie będzie mogło się respić, dlatego słuchajcie, no jednocześnie 10 kapliczek na całej mapie będzie do zdobycia i to będzie tylko i wyłącznie przez pierwszy dzień edycji, więc warto jest, żebyście wszyscy się zmobilizowali na starcie edycji i słuchajcie, biegali po mapach. To właśnie między innymi wpłynie pozytywnie na to, że po prostu na mapach się będzie więcej działo, a mniejsze gildie będą miały równe szanse na podbijanie kapliczek, ponieważ będzie ich po prostu dużo na cały serwer. Zaostrzamy banowanie za cheaty. Oprócz tego, że bierzemy się za multikonta, również i słuchajcie, lecimy z tematem, jeśli chodzi o cheaterów. Od teraz, słuchajcie, no nie będzie można w łatwy sposób sobie cheatować na serwerze, to jest po pierwsze, a po drugie te kary będą na dłużej. Więc jeśli ktoś w sposób nagminny łamie regulamin, no to po prostu będzie musiał się liczyć z tym, że jego ban będzie trwał dłużej oraz, słuchajcie, będzie musiał wydać więcej pieniędzy na unbana, no bo w tym momencie, no bądźmy szczerzy, jakieś 4 zł za UB, za przyznanie się do cheatów, to to jest śmieszna po prostu kwota i ludzie dotychczas tak właśnie robili. Już na ten moment będzie to znacznie mniej opłacalne. A właściwie to powinno być w ogóle nieopłacalne, bo wywalacie jak coś kasę w błoto. Najbardziej to bym polecał, żebyście nie cheatowali po prostu, wtedy nie będzie banów jak coś i się nie będzie trzeba tym przejmować. No i co jak co, słuchajcie, pokazałem wszystkie zmiany, ale jeszcze nie pokazałem spawna, a spawn moim zdaniem naprawdę wyszedł fajnie. A więc słuchajcie, tak wygląda środeczek elegancko, cały spawn jest, słuchajcie, w takim mini kanionie. Jesteśmy ulokowani kilka kratek, słuchajcie, pod ziemią, także jest tutaj fajniutko i jest przytulnie, słuchajcie, spawn jest ozdobiony i nie brakuje tutaj fajnych, słuchajcie, fajnych ozdóbek. Na przykład zobaczcie, tam macie zejście do portalu, które będzie zamknięte swoją drogą, ponieważ nie będzie smoka i endu, ale jest. Następnie, widzowie, przechodzimy elegancko. Oj, mam coś, o, zakupy mam do odebrania. Aha, czy to chyba z TikToka. Tutaj elegancko przechodzimy do NPC-ów, słuchajcie, tak to wygląda. Bardzo fajniutko, nietuzinkowo, niepowtarzalnie. Tutaj, słuchajcie, mamy administrację naszą ukochaną, elegancką. No i słuchajcie, tutaj przechodzimy od razu do sali chwał. Tutaj będą najlepsi gracze z różnych topeczek. Oczywiście jeszcze to nie jest wstawione, ponieważ no nie ma graczy, no to kogo mam wstawiać? I tutaj, słuchajcie, oczywiście jest świniareczka. Przechodzimy, słuchajcie, do stołniareczek eleganckich. Tutaj tak to wygląda, jest placuszek taki strzelony. Tym razem jest enchant od startu. Tak, kto oglądał poprzedni start edycji oczami właściciela, ten wie, że nie było enchantu. Tutaj, słuchajcie, oficjalnie przed zgromadzeniem jest już zrobiony enchant i to, słuchajcie, jeszcze działający z mechanizmem. Działający z mechanizmem, miałem włączonego vanisha jak coś. No i teraz, słuchajcie, przechodzimy na strefę PvP, która pewnie oczywiście każdego tutaj interesuje. Oczywiście są te pary standardowo ustawione, no i słuchajcie, strefa PvP. Tutaj się tak wyłazi, można się klepać elegancko. Tutaj będzie prawdopodobnie w ogóle kapliczka, tak mi się wydaje. Ta, tutaj chłopaki elegancko przewidzieli, zrobili spota na kapliczkę. Bardzo fajny spocik w ogóle. Coś podejrzewam, że to będą grube klepy, słuchajcie, no bo co by nie było, jest to po prostu taki klif. I jak będą się zrzucali, to prosto do beczułki, słuchajcie. Raczej stąd nie będą ludzie ginęli, bo chyba jest za nisko, mi się wydaje. Albo tak mi się wydaje tylko. A wydaje mi się, że jest za nisko. No i tutaj, słuchajcie, drzewkara elegancka. Oczywiście warp klatki również nie zabrakło. Tak się ona prezentuje. Tutaj w ogóle jest przejście do tej klatki. W sensie takie no przejście, przejście, nie przejście, bo nie można tędy przejść. Jest po prostu szkło, ale stąd można widzieć, czy tam się ktoś naparza, czy się nie naparza, więc całkiem spoko w sumie. Także słuchajcie, mam nadzieję, że wam się ten filmik podobał. Zostawcie łapę w górę oraz strzelcie suba, ponieważ znowu lecimy z daily. Co by nie było, jest to, słuchajcie, już tradycja, której się nauczyłem i polubiłem, dlatego mam nadzieję, że będziecie ze mną przez te wszystkie dni. Mam nadzieję również, że wam się jakby te wszystkie rzeczy, które się pojawiają na serwerze, podobają, ponieważ co by nie było, są tutaj zrobione takie rzeczy, których po prostu nie dopracowaliśmy wcześniej, czyli no na przykład monotonne eventy, czy wprowadzanie rzeczy, które wam się nie podobają, a one są, no na przykład ten smok czy end, więc generalnie, słuchajcie, postaraliśmy się na 110%, zrobiliśmy naprawdę bardzo dużo głosowań na tej edycji i mam nadzieję, że wspólnymi siłami stworzymy bardzo fajną edycję, która się będzie długo trzymała jak ostatnie edycje, bo nawet i po 3 tygodnie. Dlatego widzimy się już w piątek o 19 na nowej, zimowej edycji Dragona.